Cześć, siemanko. Dzisiaj gramy w Błyszczenie lub Odrzucenie. Mm, O Jezu. Nie pytajcie, czemu ja mam koszulkę z Superwinki. Polecam jej kanał. Polecam, polecam. Superwinka naj, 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 najlepsza. Patrzcie, to jest mój skinek. Jakby co, to, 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 to jestem bardzo mała. Patrz. Płacz. Patrz, yy, patrzcie, jakie ja jestem do wszystkich mniejsza. Naj, najmniejsza jestem. Przepraszam. Ej, czemu wywa? Teraz ja będę tu. Zobaczysz. Nie, jestem malarzem. Ej, co, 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 co? Co, co, przepraszam? Ej, co się ze mną stało? Koszyk. Okej. Okej, ja będę miała problem. Matko, trzeba taki. Jaki to... Jak mało czasu jest. No nie. Halo? Kto to robi? Dobra, to sędzia. Kto jest sędzią, to nie mam pojęcia. Dobra, niech to tak będzie. To jest mój koszyk. Mogę coś jeszcze tam dorysować. Dobra. I teraz taki czarny i takie robimy. Tylko żebym zdążyła szybciej, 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 szybciej. Dobra. Coś takiego. Jezus. I nawet spoko mi wyszło. No bo jak gram na komputerze. Jezus. Ja będę surowym sędzią. Surowym. Jej, happy, happy, happy. Ale ona ładnie narysowała, ta dziewczyna. Patrzcie. No, nawet truskawka albo to jest jabłko. Moje dzieło. Piękne. <laughs> Wszyscy rysowali tak jak ja.
Przecież to musi być kwadratowe, co ja narysowałam, to musi być kwadratowe. No czasami są takie też. Kim jestem? Malarzem, okej. Dinozaur. O Jezus. Czemu tu są takie tematy? No nie, co to jest za sędzia? Ja miałam być surowym sędzią. A, to mi nic nie przeszkadza. To miał być pyszczek. Takie łapki. Dwie. Typ, typ. Jakiś łoćki. <laughs> To wygląda bardziej jak kaczka. Nie! Jezus, jak mi wygląda jak kaczka. Co to jest? No. Mhm. Nie wyszło mi trochę. Ale ktoś ładnie narysował. Proszę, proszę, proszę. A, a mi? A mi? A mi? A ja? A ja? Aha, okej, fajnie. Ja chcę tutaj rysować. A można iść tam w dal? Można. Ale ja nie idę, bo się zgubię jeszcze. I C Z M, podłoga M dziewięć osiem sześć to moja nazwa. Aha. Fajnie. Bo ktoś chyba wyszedł. Albo nie. Nie wiem. Piszcie w komentarzach swoje niki, to was dodam. A i muszę trochę swoich znajomych pousuwać. Dobra, dobra, dobra. I kim jestem? Malarzem. Okej, fajnie. Czemu nie tym? Żaglówka. Żaglówka. No dobra, żaglówka, rysujemy żaglówkę. Ja nie potrafię rysować. Dobrze, ja nie rysuję żaglówki, bo ja nawet nie potrafię tego rysować. Rysuję serduszka.
Nie oceniajcie, jak ja piszę, okej? Bo ja piszę na komputerze. Wi... Co... Wie... Naj. Dobra. Widzowie, naj. Żaglówka, Jezus, ale ładnie. O, no nie wszyscy zrobili żaglówkę. Mamo, mamo, ale pięknie ktoś zrobił, patrzcie. Przede mną ktoś pięknie zrobił, mama. Ja zrobiłam, widzowie. Proszę, proszę, daj mi dobrze, dobrze. No, co się długo zastanawia. Jej! Jej! Ej, czemu ja mam rysunek mama? Ej, ty... Co? Ktoś się ze... E, nie, ktoś się ze mną zamienił rysunek. Co? Mi się coś zbugowało, czy coś? Widzowie naj. No patrzcie, jakie piękne. W, I, D, O, W, I, E, N, A, J. To jest trochę wygląda jak wy, ale to jest N. N, A, J. I kim będę, kim będę, proszę, sędzia, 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 sędzia. A za ile można być sędzią? E, roller coaster. Lor, roller, ro, ro, roller coaster. Ja się nie znam na roller, ro, roller coaster. Ro, coaster. Coaster. O nie, przecież ja nie znam, ja nie, mu, ja nie umiem takiego czegoś rysować. Lore, roller coaster. No szybko, co mi się robi? Szybko jakieś dojeżdżenia takie, zawijaski. Rysujemy takie zawijaski, zawijaski.
Typ, typ, typ. Kto dał roller, roller coaster? Nie, to jest najgorszy ro roller coaster. Ale ładnie ktoś narysował. Ja nie potrafię rysować. <laughs> No co to jest? Nie hejt, proszę. Dobra. Proszę. Jej, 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 jej. Czemu ja nie mogę skakać? Aha. Piszcie w komentarzach, czy mam ładnego skinka. Mi się bardzo podoba. Win, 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 win. Czujesz, wariuję, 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 wariuję. Ja chcę tutaj rysować, tutaj, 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 tutaj. Dobra. Ostatnia rundka mi się wydaje będzie git. Czemu ja tu rysuję? Albo tam chciałabym na końcu, no może... O, dobra. Pingwin. Pingwin. Okej. A do końca nie wiem, jak pingwin wygląda. Ja zapomniałam, jak on tam. Pingwin. Pingwin, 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 pingwin. Dobra. Tak. Teraz takie ręce. O. Tak. I teraz mają takie tyk, tyk. I teraz to będzie uśmiechnięty. Z zamkniętymi oczami. <laughs> I ma dziób. Nie, nie zdążyłam dziuba narysować. Dzioba, dzioba. Ale ładnie mi to wyszło. Ładnie. Ładnie. Ładnie, tylko żeby dziób jeszcze był i nóżki. I rybka koło pingwinków. Jak to mi nie zaliczył? Ale skubany. Kto przed chwilą był sędzią? Nie widziałam, ale dobra. Tamten. Ja go zabiję. Jak będę sędzią teraz. A, no w sumie miała być ostatnia rundka, ale to jest ostatnia, okej? Okej, okej, okej. Okej, okej.
Ja chcę być, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę być sędzią. Ja, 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 ja. Czemu ja jestem malarzem? Kto jest sędzią? Aha. Okej. I co będzie śnieżynk? Śnieżynk? Co to jest śnieżynk? Sie... Śnieżyn. Co to jest śnie... Dobra. No dobra, okej. Czekajcie chwilkę. Śnieżyn. Ale jakie mam śnieżyn narysować? No dobra. Śnieżyn, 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 śnieżyn. Dobry śnieg narysuję. Ja już nie pamiętam, co to jest śnieżyn. Ale dobra, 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 dobra. Śnieżyn. Śnieżyn. No, no śnieżynka albo bałwan. No co, no bałwan albo śnieżyn. Mu odrzuciła. Nie, ja, ja nic nie, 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 nie. Ja nic nie piszę na czacie. Nic, nic, nic. Jej, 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 ale ładnie mi wyszło. Tamtemu też, a mu? Jezus, ale nawet też ładne. Normalne. Też ładnie zrobił. Dobra, papatki, pa!